Operacja z asyście robota Da Vinci jest metodą, która wkroczyła dużymi krokami w nasze progi. Przepiękne zabiegi. Cudowne jest to, że obojętnie od tego, czy to jest lekarz z wieloletnim doświadczeniem, czy dopiero rozpoczynający z robotyką przygodę lekarz, oczywiście niezależnie od tego, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, mamy dostęp do najnowocześniejszych operacji, które zdecydowanie skracają czas rekonwalescencji pacjenta. Cudowne jest to, że możemy się tak rozwijać w naszym ośrodku. Robotyka jest przyszłością. Sądzę, że z tym nikt nie będzie się kłócić. Kobiecie zdecydowanie jest łatwiej w dzisiejszym świecie poznawać nowe techniki, między innymi dlatego, że siła, która jest wymagana przy zabiegu, nie musi być aż tak wielka, tak? Czyli efekt zabiegu nie zależy od naszej, nie wiem, postury, naszego wzrostu, tylko od naszych umiejętności manualnych.